Anulowanie dokumentów już rozliczonych. Wyobraźmy sobie sytuację, gdzie sprzedaliśmy coś na paragon, wydaliśmy towar, a po chwili klient wraca i mówi, że on tego wszystkiego nie chce i pieniądze, które zapłacił, chciałby otrzymać z powrotem. Należy sobie przypomnieć, że przy wystawianiu paragonów potwierdziliśmy przyjęcie pieniędzy, czyli powstał zapis kasowy. Gdybyśmy próbowali to robić poprzez prawy przycisk myszki anulowanie paragonu i potwierdzili łącznie z anulowaniem wydania, to ta operacja się nie uda, ponieważ dokument posiada rozliczone płatności, czyli do tego paragonu przypięte są konkretne pieniądze. Należy więc najpierw odłączyć pieniądze od paragonu. Moduł Kasa Bank, zapisy kasowo-bankowe. Tutaj należałoby znaleźć ten zapis. Sprawdzamy rejestr, chodzi nam o kasę i jest tutaj zapis na siedem złotych. To właśnie do tego paragonu otwieramy. Przechodzimy do zakładki rozliczenia dokumentów i w dolnej części jest przypięcie tych pieniędzy do dokumentu. Czyli teraz klikam na ikonie usuń i usuwam to rozliczenie. Zapisz. Pieniądze dalej są w kasie, ale ze statusem nierozliczony. Mogę w ogóle wrócić pieniądze teraz, gdy usunę ten zapis, ponieważ na zapisach kasowych bankowych pod prawym przyciskiem nie ma możliwości anulowania. Można je po prostu usunąć i śladu po przyjęciu tych pieniędzy nie będzie. Usuń. Tak. To jest tak, jakby w ogóle wpłata do tamtego paragonu nie nastąpiła. Zamykam. Sprawdzę jeszcze w handlu paragony. Paragon dalej istnieje z wuzetką. I teraz pod prawym przyciskiem myszy anulowanie paragonu.
Tak, anulować. Tak, usunąć wydanie. I teraz to anulowanie się udało. Zarówno paragon, jak i wydanie zostały anulowane. Gdyby klient nie chciał zabierać pieniędzy, te pieniądze mogłyby w kasie zostać, na przykład na pokrycie jakiegoś innego paragonu czy dokumentu.